Siemka widzowie, ostatnio trochę mniej jest filmów na moim kanale, ale to z powodu, że nie mam zbytnio czasu lub czasem chęci do montowania filmów. Więc chciałem omówić kilka kwestii, więc zapraszam was do obejrzenia. Wymyśliłem, że skoro już zacząłem streamować, to będą się pojawiać streamy. Pomyśliłem, że fajnie by było mieć serię, która będzie głównie tylko streamowana. Mam trzy propozycje, a są Dark Souls 3, The Forest i Dying Light i od was zależy, co będzie tylko streamowane, a reszta będzie nagrywana albo też streamowana. Link do ankiety macie w opisie. Zamierzam też streamować inne gry, na przykład do uzupełnienia serii, żeby zbytnio bez sensu nie nagrywać filmów, bo weźcie, no nagrywać jak na przykład robisz Sonic Forces na 100%, to będą kilka godzin nagrywek, a z tego będzie chyba dopiero z 20 minut. To nie ma sensu. Już lepiej będzie stream, będzie kilka godzin streamu, ale za to będziecie się fajnie bawili i ja z wami też. Mam pewien mocny projekt, mam pomysł, żeby zrobić serię, w której będzie przechodzona gra od początku do końca. Nieraz będzie nagrywana, a nieraz streamowana. Niektóre gry nie da się streamować, bo trwają zbyt długo. Długie gry na przykład, które trwają 11 godzin, będą miały własny film. Okej, to by było na tyle, więc dziękuję wam za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć!